No i teraz patrzcie. Cyk. Teraz cyk. I teraz z powrotem na patelnię. I kiedy już śmietanka, rybka wylądowała z powrotem, ostatnia rzecz, która doda smaku, parmezan. Do środka. Tak to się prezentuje. O, tak będzie dobre światło. Tutaj reszta. Dzień dobry, moi kochani.
Dzień dobry.
Dzisiaj nie katowaliśmy Was już z zakupami. Byliśmy w Lidlu. Oto paragon grozy, można powiedzieć. 105 zł za niewiele produktów. Siatki miałem bardzo lekkie. Część rzeczy to są te, które nam zostały z wczoraj, jeszcze <laughs> nawet z poprzednich dni. No będziemy starać się to wszystko zużyć do zera i wydawać kolejne środki. Chociaż dzisiaj każdy wie, że idąc do sklepu i robiąc zakupy za 100 zł, to tak jakbyśmy w sumie nie kupili nic. Ale z tego nic dzisiaj coś dla Was przygotujemy. Jak widzicie, za oknem pogoda nas nie rozpieszcza. Jakieś chmurzyska na całym niebie. Ale mam tutaj Ciebie, moje słoneczko. I zestaw na śniadanie. Tutaj też możecie tak naprawdę dosyć mocno modyfikować, dlatego że można użyć, tak jak my, warzyw, można użyć sobie tutaj kurczaka do tego, jak będziemy to składać, zaraz Wam powiem, o co chodzi. Rybę można użyć, halloumi, serfeta, dowolnie łączcie jak chcecie. My użyjemy tego. Ten szpinak przyda nam się do obiadu, więc wykorzystamy go w pełni. No nie pozostaje nic innego, jak po prostu zacząć. Gaz odpalony. Na gaz patelnia. Ta patelnia dzisiaj będzie używana cały dzień, <laughs> więc będzie o tyle plus, że nie trzeba będzie właśnie używać wielu naczyń. Zresztą zobaczcie to w ciągu całego naszego dnia gotowania. Troszeczkę masła, nie za dużo, bo na nim za momencik wylądują jajka. Na jedną tortillę będą przypadały dwa jajka. Ale te jajka wcześniej, jak wbijecie już sobie do jakiejś małej miseczki, szklanki, gdziekolwiek jak chcecie, trzeba po prostu wymieszać, bo będziemy robić takiego pseudo omleta. Nie zapomnijcie też dodać soli i pieprzu. Jak widzicie, mamy już rozbełtane jajka, jest pieprz, jest sól. No to teraz wylewamy to na patelnię. I kiedy jajko jeszcze jest płynne, dołóżcie po prostu tortillę i delikatnie ją przyduście, żeby całkowicie pokryła się od tamtej strony jajkiem. I kiedy już położycie tortillę, gaz na najmniejszy jaki się da. Po chwili, moi drodzy, jak widzicie, że jajecznica, w sumie ten omlet się już ściął i tutaj ładnie nam to wszystko pracuje. Weźcie sobie jakąś najlepiej podkładeczkę, żeby tego nie uszkodzić.
Odłóżcie na chwilę na talerz, tak to powinno wyglądać, czyli ten omlecik nam tutaj ładnie jest. To niech sobie tutaj na tym minimalnym gazie zostaje. Teraz to szybko poskładajmy. Jak już macie tortilkę, będziemy musieli ją złożyć. Tniemy tak mniej więcej na połowie, żeby nam się zrobiło coś takiego. No i teraz już ładnie składamy na cztery części. A dajmy trochę więcej sera. No i tutaj tak naprawdę dodatki to już jest wasza indywidualna sprawa. Jak kto lubi, jak kto chce i co najbardziej mu smakuje, niech po prostu sobie tutaj ponakłada. Ja przygotowałem coś takiego. Papryk.
To znaczy żona pokroiła coś takiego.
Tak jest. Bardzo dobrze powiedziałaś. Szybko to składamy. Trochę świeżego szpinaku. O, powiedzmy, że tyle. Tutaj jeszcze możemy jednego pomidorka. No i teraz patrzcie. Cyk. Teraz cyk. I o,
Cyk, ale trochę ucieka.
no bo tutaj najlepiej jak ta warstwa też jest taka bardziej sztywna. O.
Dało radę.
I teraz z powrotem na patelnię. Z jednej, z drugiej strony troszeczkę większy gaz. Od razu dajmy. Przesmażamy z jednej, z drugiej strony, żeby się fajnie zarumieniło. Jak jest, nie macie masła w ogóle, to troszeczkę go dajcie. My jeszcze mamy, więc wystarczy. No i będziemy zaraz się zajadać. No i zobaczcie, z jednej strony ładnie już wszystko przypieczone. Zobaczmy teraz, czy z drugiej. No też ładnie przypieczone. Tutaj nam uciekła ta papryka, czyli najlepiej dać ją gdzieś bardziej do środka. No i co, zobaczcie, serek ładnie się rozpuścił. Widać to tutaj. Tak wygląda na gotowo. Jakiś sosik czosnkowy, ketchup, tysiąca wysp, cokolwiek lubicie. Testujemy, czy oddaję, a ja robię drugą tortillę. No to co? Iza, ja przygotowywałem, ty testuj smak.
Bardzo dobre. Naprawdę. Ja bym dała jeszcze trochę keczupu na wierzch, ale jak nie macie keczupu, to i tak jest, bo jest jajecznica dobrze doprawiona, jest bardzo dobra.
No to zajadaj się, a ja szykuję swoją porcję.
Smacznego.
Smacznego. Okazało się, moi drodzy, że zapomniałem o miodzie. Znaczy, w sumie troszeczkę nam go zostało, ale ponieważ często używamy go do herbaty, nie starczy go już do deseru i do kolacji. Więc ja szybko po niego jadę i zaraz wracamy do gotowania. Wiecie co jest, moi drodzy, najciekawsze? Niby Polska, tak słyniemy z produkcji miodu, mamy trochę tych pszczelarzy, a praktycznie bo najbliżej mamy Dino. Jeden, jedyny miód, który znalazłem, pochodzi z Polski. Wszystkie reszta to jest tak ładnie napisane, zamiast z Chin jest napisane, że nie pochodzi z Unii Europejskiej. Jeden miał, że Chiny, a drugi właśnie, że nie pochodzi z Unii Europejskiej. No i był też hiszpański. I tyle. Jedyny polski i co oczywiście najdroższy, bo 160 gram za 12 zł. To doliczcie do rachunku.
A ja wracam szykować Wam deser. Jak widzicie, produkty na deser już na stole. Będziemy potrzebować gorzką czekoladę, maliny, nasiona chili, miód, masło orzechowe, owsiankę i banana. To wszystko, kiedy połączymy i zrobimy piękne deserki, będziecie mogli razem z nami zobaczyć, ale nie do końca posmakować. Ale my Wam powiemy, czy warto to robić w przyczepie albo też w domu. Za deser bierze się Iza, więc od czego zaczynamy?
Od banana.
A banan może być zielony, czy lepiej jak jest dojrzały?
Nie, musi być dojrzały.
Dojrzały banan. No dobra. Kiedy banana mamy już rozduszonego, co dalej?
Dodajemy płatki owsiane.
Ile tych płatków?
To może być szklanka albo półtorej, w zależności jaki duży banan.
Ok, czyli za chwilę zobaczymy, czy będziemy jeszcze dosypywać, czy nie.
Tak jest. Łyżkę masła orzechowego.
Pięknie. I
2 łyżki miodu.
łyżki?
Tak.
O kurczę, to chyba cały ten słoiczek.
<laughs> Tak mi się wydaje.
Ja już tutaj, moi drodzy, robię kąpiel wodną, jak możecie zobaczyć. Woda, trochę masła. Masło dodamy dlatego, że jak będziemy dawać czekoladę, wtedy ta czekolada jest taka bardziej świecąca, tak? Ładniejsza jest, tak można powiedzieć, kiedy będziemy ją rozpuszczać. Tutaj widzicie miodzik z polskiej pasieki, <laughs> a nie z Chin. I zaraz zobaczycie, co dalej, a ja... O, masełko się zaczyna rozpuszczać, więc ja wrzucam czekoladę. Jak, moi drodzy, możecie zobaczyć, my daliśmy czekoladę 72%, ale z kawałkami karmelu i solą morską. No musimy chwilę poczekać, aż w tej kąpieli nam się to ładnie wszystko rozpuści. A Iza dosypała jeszcze pół szklanki owsianki, bo była ta masa zdecydowanie za rzadka. Ale za moment zobaczycie, jak powinna wyglądać już taka na gotowo. Ogólnie, moi drodzy, w domu to przygotowywalibyśmy to w takich szklanych naczyniach, ale ponieważ nie wchodzą one nam do omni, to wykorzystamy papierowe, takie do pieczenia możecie kupić chociażby w Ikei, czy w różnych sklepach.
Do piekarnika.
No tak naprawdę te foremki, jest ich mnóstwo. Tutaj Iza wpadła na taki pomysł, że wykorzysta tą naszą szklaną foremkę do tego, żeby ugnieść ciasto. I zaraz zobaczycie, o jaką formę ciasta nam chodzi. Czekoladka już się pięknie rozpuściła. Och, nawet tutaj zaparowała nam kamera. No a tak docelowo wygląda w tej chwili nasza foremka. Za momencik będziemy dodawać tam jeszcze rozduszone i przygotowane w odpowiedni sposób maliny i to wszystko ładnie podlewali czekoladą. Ja już też odpalam omnię, bo ją trzeba nagrzać do 180 stopni. Kolejna foremka już gotowa, a ja biorę się za rozduszanie malin, które wylądują nam w środku tych foremek. Omnia już, jak wiecie, się grzeje, a tutaj do tych malin, czyli do takiej opakowania 125 gram dodałem jedną łyżkę chia. No i teraz to wszystko wymieszamy. Niech to sobie zacznie już troszkę się wpijać, no bo nie będziemy tu dodawać żadnych innych dodatków żelujących, czy też które spowodowały, że to wszystko się stęgnie. Chcemy, żeby to było jak najbardziej naturalne, ale i przy okazji przepyszne. Ciasto w foremkach już gotowe. Środek gotowy. Czekoladka też gotowa, ale ona musi poczekać, bo teraz czekamy na omnię. Ile już stopni? 150, czyli jeszcze chwilkę się musi nagrzeć i będziemy chować. No to co w międzyczasie? Co powiecie na kawkę? Też myślę, że to dobry pomysł. Temperatura w omni odpowiednia. To uważaj, żeby się nie poparzyć.
Staram się.
I chowamy nasze ciasto. 25 minut później czas najwyższy zajrzeć, czy nam się to wszystko ładnie upiekło. No pięknie to wygląda, nawet się delikatnie przyrumieniło. Wyłączamy omnię, czekamy aż chwilę ostygnie i szykujemy już na gotowo. W międzyczasie, jak piekły nam się tutaj te piękne doniczki, <laughs> nazwijmy to, przygotowaliśmy sobie też już wszystko na obiad. Zaraz o tym będziemy rozmawiać, ale wróćmy do deseru, bo on jeszcze potrzebuje trochę czasu. Najpierw do tych foremek, które zrobicie, trzeba nałożyć środek, czyli rozduszone maliny z nasionami chia. Ważne jest, moi drodzy, żeby nie pchać owoców na maksa, dlatego że teraz jeszcze na te maliny musi przyjść rozpuszczona czekolada, a nie chcemy, żeby ona nam się po bokach rozlała.
Teraz polejemy czekoladą.
Ja teraz dam taki przerywnik
A few moments later.
i zaraz wracamy już z gotowymi deserami, chociaż, jak się domyślacie, to wszystko musi jeszcze stęgnąć. Bierzemy się, moi drodzy, za obiad. Desery najlepiej schować do lodówki, żeby to wszystko po prostu złączyło się w jedną piękną, smakowitą całość. A tutaj trochę oliwy z oliwek, oczywiście po mace. Pamiętajcie o tym, że nie smażymy na tej z pierwszego tłoczenia, tylko jest specjalna do smażenia. No i masełko, bo one zawsze idealnie pasuje, jeśli chcecie usmażyć rybę. A teraz to będziemy robić. Średni ogień, no i po 2 minuty powiedzmy, że z każdej strony. Rybka pięknie nam się smaży, więc dajmy jej teraz trochę ze wszystkich stron, żeby Ładnie się zarumieniła. Zobaczcie, jak rybka pięknie nam się przyrumieniła. Za momencik będziemy ją ściągać, a na tej patelni przygotowywać już pozostałe składniki. Mogę dodać, moi drodzy, że tutaj idealnie na przykład będzie pasował taki makaron w kształcie ryżu. Można go i zarówno zrobić na patelni, jak i też przygotować w osobnym garnku. Ale można zjeść tak naprawdę tą potrawę samemu, z jakąś bagietką, nawet z tortillą. Tutaj naprawdę każdy może wybrać, może też nie używać żadnych dodatków, tylko zajadać się pyszną rybką z przepysznym sosem, który za moment przygotujemy. Patelnia tylko delikatnie, dosłownie przetarta, wrzucone świeże masełko, no i dajemy cebulę i czosnek. Cebula oczywiście szalotka, no i czosnek i za momencik resztę składników. Trzeba ją tylko delikatnie zeszklić. Do przesmażonej cebulki i czosnku dodajemy suszone pomidory
I
i paprykę i pomidorki koktajlowe.
co nam zostało z śniadania?
Dokładnie tak, tutaj się nie ograniczamy, po prostu dodajemy, bo nie ma co się tym przejmować, wszystko się fajnie będzie komponowało i tak. No i jeszcze chwilkę przesmażmy, dodamy kolejne składniki i na końcu jeszcze wrzucimy rybę, więc gdyby ona nawet Wam się nie przesmażyła do końca, to się nie martwcie, bo ona dojdzie w sosie, ale tak naprawdę widzicie, kiedy ją na mocnym ogniu fajnie się przypiecze, to ona i tak w środku jest już gotowa. I nie czekając zbyt długo, żeby tak naprawdę nie spaliła nam się cebula i czosnek, dodajemy szpinak, który musi zmniejszyć swoją objętość. Kiedy usmaży Wam się wszystko, łącznie ze szpinakiem, dodajcie jedną łyżkę pesto, najlepiej czerwonego. Może być też zielone. Mamy w ogóle taką pastę z papryki i orzechów z nerkowca. Tutaj de facto chodzi o to, żeby nadać troszeczkę smaku. Jak na razie wiecie, nic tutaj nie było przyprawiane. Zaraz będziemy to przyprawiać, damy pewnie trochę pieprzu, soli, może nawet przyprawę do ryby. No ona tutaj na pewno też bardzo fajnie będzie pasowała, ale chodzi o to, żeby podbić trochę ten smak, a właśnie pesto, czy też taka pasta idealnie do tego się nadaje. Nasz sos, nasza surówka, można powiedzieć, od razu w jednym już przesmażona. Teraz dodajemy 150 ml śmietanki, żeby się zrobił taki ładny sosik i też od razu przekładamy tutaj rybę. I kiedy już śmietanka, rybka wylądowała z powrotem, ostatnia rzecz, która doda smaku, dlatego też nie warto przesadzać z solą. Nawet nie dodawałbym jej w ogóle, dopóki na samym końcu nie spróbujecie sosu, bo teraz parmezan do środka.
I też nie ma co tam się oszczędzać, tylko dajmy go trochę. Minimalny gaz, przykryjemy to na chwilę, żeby się poddusiło. I obiad w jednej patelni. Gotowy. Kilka chwil później zobaczmy, jak wygląda w środku. A jak to pachnie, moi drodzy. No nic, skosztuję i powiem Wam, czy jak tak pysznie wygląda, to tak pysznie smakuje. Malutka porcja, sami zresztą zobaczcie, ale kiedy się tutaj gotuje, to człowiek się najada samym zapachem. No ale muszę skosztować i powiedzieć Wam, czy warto to przygotowywać. Nie jest na pewno to skomplikowana rzecz, najtańsza też nie, bo łosoś, który kupowaliśmy za te 4 kawałki, de facto chcieli 44 zł. Udało się kupić w promocji za 33, no ale to i tak sporo. Jednak teraz najważniejszy test smaku, bo to o niego chodzi. Oczywiście, że danie powinno wyglądać, ale powinno też smakować. Powiem Wam, że bardzo fajnie to się komponuje. Jest tak delikatnie pikantne od tego pesto. Jest fajnie słono od tego parmezanu. No ten szpinaczek. Ta rybka, że tak powiem, approve, zatwierdzam i życzę smacznego.
Została nam kolacja, więc szykujemy pół gruszki, bo my
Ogromną. Znaczy w sumie na całą sałatkę całą, ale to tak maksymalnie.
można, no,
Do tego będzie jeszcze ser feta, rukola i trochę miodu, bo będziemy karmelizować gruszkę, a nie krystalizować. Chemia tu mi się chyba obudziła. No i za momencik zobaczycie, jak to będzie wszystko wyglądało. Ogólnie oczywiście lepiej smażyć na patelni niż w garnku, no ale patelnię mamy jeszcze brudną od obiadu, więc troszeczkę dosłownie oliwy, dlatego że gruszka i tak puści nam sporo soku. Myślę, że się podgrzała. Możemy ją chyba dodawać. Gruszkę trzeba chwilkę przesmażyć i dodać poza samą gruszką i oczywiście oliwą właśnie
miód.
otóż to, żeby doprowadzić do karmelizacji gruszki, która idealnie będzie pasowała. I tutaj ja akurat wziąłem ser feta, bo nie było sera koziego, ale idealnie też do tej sałatki, jeśli ktoś lubi ten specyficzny ser, to jak najbardziej może właśnie taki dodać. Również będzie usatysfakcjonowany. Jak słyszycie, gruszka już ładnie skwierczy, no to czas na miód. Tego miodu też oczywiście tak na oko, jak mówisz, tak żeby bardzo ładnie okalał całą gruszkę. Tutaj jeszcze troszeczkę, bo będziemy musieli dodać.
Musimy podsmażyć.
No i cukier nam się ładnie skarmelizuje. Pamiętajmy, że w 100 gramach miodu mniej więcej 75 gram stanowi cukier. No i szukajmy tych prawdziwych, najlepiej jeszcze z Polski, a nie gdzieś z kraju środka. Macie oczywiście kilka metod, możecie od razu na dany talerz ułożyć trochę tej rukoli albo zrobić to w misce. I teraz przekładamy gruszkę skarmelizowaną razem z tym sosem. Tam troszeczkę go dosłownie jest, ale warto, żeby delikatnie ta rukola wpiła właśnie to, co zostało z tej karmelizacji.
Na końcówce.
No i tutaj też jeszcze jeden produkt bardzo fajnie pasuje, nie wiem czemu o nim zapomnieliśmy, ale sos balsamiczny. To on tutaj bardzo fajnie podkreśla smak całej tej potrawy. Jeśli ktoś nie lubi, oczywiście nie musi dodawać, ale jeśli ktoś lubi, tak jak my, to sos balsamiczny byłby tutaj idealny. Oto jeszcze ser feta. Pamiętajmy, że ten prawdziwy to właśnie mleko owcze, mleko kozie. No i nie pozostaje nic innego, jak spróbować tą kolację.
To teraz ja próbuję. Zaraz wam powiem. Tylko muszę...
Czy jest warte grzechu?
No właśnie, muszę za sałaty trochę dać.
A to w sumie sałatka, którą pierwszy raz zaprezentowali nam znajomi.
Pozdrawiamy.
Kolekcjonujemy wspomnienia. To o Was mowa.
Bardzo dobra, tylko żebym ja dodała jeszcze tego sosu balsamicznego. No tak lepiej by.
Będzie bardziej mokre. Sos balsamiczny bardzo fajnie podkręca ten octowy jednak smak. To jest to, co w tej sałatce na pewno się przydaje. Mi się ten sos balsamiczny zawsze kojarzy z czekoladą, <laughs> taką laną, bo ma taki kolor. Więc to danie plus pamiętajcie sos balsamiczny i wtedy będzie kompletna kolacja. Dobrze, finał tego odcinka. Ciastka, które po chwili w lodówce wyglądają chyba tak jak powinny,
<laughs> Się okaże.
ale zaraz
Trochę są niekształtne, ale
No ale to ma smakować. No, wyglądać też powinno.
no tam są ładniejsze.
Jemy oczami, węchem i kubkami smakowymi.
Przekroję.
Przekrawaj i zobaczmy, jak jest w środku. Czy jest jak na Instagramie? No jest jak na Instagramie. Prezentuje się pięknie. Mogło być trochę chudsze to ciastko, nie?
Tylko myślisz, że to tak prosto było nałożyć?
Nigdy nie jest tak prosto, jak pokazują na Instagramie.
No właśnie.
No ale co? Kosztuj. Mów, czy oddaję.
Co ma oddać?
No smak.
Tak, ale ja bym zrobiła następnym razem cieńsze te. Musimy kupić inne foremki, żeby dało radę zrobić
O mnie.
cieńsze tą masę tu w koło. Ale tak jest bardzo dobra.
No to pięknie. Zajadaj się. Zobaczcie jeszcze raz w środku, jak to wygląda.
Druga połówka twoja?
Tak to się prezentuje. O, tak będzie dobre światło.
Tutaj reszta. No to co? Będziemy się żegnać, moi drodzy, jeśli chodzi o dzisiejszy dzień.
Pa!
Dzięki za obecność. Pamiętajcie o subskrypcji, pamiętajcie o łapce w górze. No i czekamy na Wasze propozycje przepisów, bo jesteśmy ich głodni. A Wy będziecie mogli zobaczyć nasze wariacje z przyczepy. Trzymajcie się jeszcze raz. Do zobaczenia. Pa, pa!